Ewa, ja mam do ciebie prośbę.
A gdzie ty biegasz?
Nie rzucaj się do mnie. Ja powiedziałem kochanie.
A z pieskiem.
On na ciebie nazywa koteczku.
O, o, ja ci powiem, a dlaczego nie mogę do ciebie powiedzieć koteczku?
Jak to ty?
Pewnie, że tak.
Ja nie słyszę.
Ja, nie- ja do ciebie nie mówię kochanie, bo ja z tobą się nie kochałem. I po prostu ja mogę powiedzieć, że jesteś moją koteczką.
A może powiedziałeś Wojtku, żeby ona była w Niemczech?
I cię szanuję. I zawsze będę cię szanował.
A może to twoja córka?
O, córka to twoja, Wojtek.
Nie.
Jakże nie? Może ona chytrze robi. Jak ja pojadę, to ona podlezie pode mnie, powie O, zrobiłeś dziecko dla mnie, płać elementy.
Przepraszam bardzo, ja powiedziałem, że przepra... Odpierdol się od niej. Przepraszam bardzo. Ona miała mężczyznę jeszcze...
No, nie, ma- nie opowiadaj, bo ja nagrywam.
No właśnie.
Wojtek, to skończy się nagrywać i zadzwoń do mnie, dobra?
Dobrze. Pa, pa, pa.
Papa, no koteczku, no koteczku, no kotesiu.
Ładnie wygląda teraz. Kury, ja pierdzielę.
Tylko raz powiedziałem, kochanie, a twój człowiek, a twój człowiek, ja muszę wyjść, Ewa.
O właśnie, a ja, ja nie powiedziałem, że sorry, ale powiedziałem, że ja nie mówię do ciebie kochanie, bo ja z tobą się nie kochałem, a mogę powiedzieć kotku.
Nie, nie.
A kobiety to lubią.
Kotku, wtedy się mówi na dziewczynę, jak nałożysz pierścioneczek, raz, raz, dwa.
Kot. O, ta, o pierwszym kurwa. Ona musi zasłużyć za to.
Jak się pokochasz z nią,
Jak ta,
A może się kochał?
to wtedy koteczku mówi się, bo ty nie, nie widziałeś u kobiety przyrodzenia nawet, no, nie widziałeś u kobiety przyrodzenia, tylko może jak u wujka byłeś na wsi, to widziałeś może krowę, jak krowa, jak byk zapładniał krowę,
jak ta suka, kurwa, warszawska Dorotka, ta suka, kurwa, wyrwała piecionek. Jebać i wsadzić, kurwa, ten piecionek w dupę, kurwa. Ta, o, ta. O, ta, na wsi, kurwa. Ty, ty, ale ty mnie wkurwiasz. Mam ochotę ci tak zajebać, kurwa, z liścia.
No, ci, proszę cicho, bez przesady.
Jak...
Żadnych liści tu nie będzie.
Ja nic nie widziałem, kurwa.
Bo do kościoła zaraz zawiozę. Na mszę.
O, właśnie.
No.
O, kurwa.
niedziela.
No to do kościoła.
Ale czemu ty przyklinasz?
Ja przeklinam?
Tak?
Ja przeklinam?
Ty pierwszy. Ja normalnie rozmawiam.
Ludzie słyszeli. Ludzie, ja przeklinam?
To idź na wsze i zagraj na organach.
No. Jak trzeba, to i pójdę.
I zagram, tak?
I zagram. A ty co zagrasz?
Na nerwach.
Gówno się to obchodzi.
Na, na, na dupce może, może na, nagrasz, coś zagrasz.
Gówno się obchodzi, co ja będę robił dalej. Dla mnie nic nie może zrobić.
Bo ty wielki pan.